To kolejny rok topek kości. Zaczynamy. Moje top trzy gier w końcu do rozegrania. W formacie szybka, konstruktywna, ładna. Szybki pojedynkowy deck building, w którym o zwycięstwie zadecyduje to, jak szybko sprowadzić punkty życia przeciwnika do zera. Budujemy nowe życie na Marsie za pomocą ulepszanego silnika produkcyjnego. I za moment okaże się, kto z Was przyjął najlepszą strategię na rozwój. Tutaj już spokojnie, na zielono. W mechanice worker placement budujemy swoje miasto w lesie.
Cześć, z tej strony Mirek. Pokażę Wam moje top trzy. Nie, to nie jest Splendor, to nie jest Cascadia, to nie jest Top Gun, to nie jest Home Alone, to nie jest Grand Austria Hotel i to nie jest Świat Dysku Terry'ego Pratchetta. Dlaczego? Bo w tym roku nie mam swojego top trzy, ponieważ... Ponieważ co? Każda gra, z którą gram z rodziną, ze znajomymi, z przyjaciółmi i mi się podoba, to trafia na moje top, czyli mam tak zwane top dwieście dziewięćdziesiąt pięć gier. Dzięki. Pom, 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 pom. Ej, a co wy tutaj robicie?
Chcemy wsiąść do pociągu.
A jesteście na dobrym peronie? Bo ja widziałem, że pociąg jest tam.
No właśnie chciałam powiedzieć, że chyba źle się ustawiliśmy, chłopacy, wiecie co?
To co, w drugą stronę?
No.
A chociaż bilet macie?
Zapomnieliśmy.
Wiecie co? Mam dla was coś. Proszę.
Niko, weźmiesz? Super.
Złoty bilet. To co, udanej podróży?
Cześć. Dobra, idziemy, chodźcie.
Bajo! Zobaczymy, czy chłopaki są w stanie powiedzieć na temat swojej ulubionej gry, ponieważ są trochę lekko przeziębieni. Zobaczymy, czy są w stanie. Oj, ciężka sprawa. Dobra, nie będziemy im przeszkadzać. Chociaż weźmiemy coś chyba z spokoju.
Hej.
Ej, co wy tutaj robicie?
No gramy w wirusa.
A czy to jest jedna z waszych ulubionych gier?
Tak.
Dobrze, to nie przeszkadzam. Bajo!